Rano na placu Kościuszki i Świdnickiej we Wrocławiu gromadzili się ludzie ewakuowani z domu towarowego. Pustki na stadionie. Sieć sprzedaży biletów na imprezy jest niedoskonała. Samorząd lekarski ma kłopot. Firma remontująca dom lekarza upadła, a kredyt trzeba spłacać. Magda Furman, witam Państwa. Niecodzienny widok można było dziś zaobserwować przed godziną 10 w centrum Wrocławia. Pracownicy i klienci domu towarowego Renoma zamiast pracować czy robić zakupy, czekali na wejście do budynku.
Tłum pod domem towarowym Renoma niczym za dawnych lat pod PRL-owskim pedetem. W latach 80. klienci czekali na wejście, by zająć miejsce w kolejce. Dziś żadnego deficytowego towaru ani superpromocji nie było. Były ćwiczenia.
Alarm ewakuacyjny był po prostu i musieliśmy ewakuować tych wszystkich z Renomy.
Ewakuowani klienci i pracownicy czekali na placu Kościuszki i pod pomnikiem Chrobrego. Nie obyło się bez zamieszania. Gdy jednym wejściem można było już wejść do środka, inne były jeszcze zamknięte.
Ćwiczenia! Najprawdopodobniej.
Nic się nie stało, po prostu mieliśmy ćwiczenia ewakuacyjne.
Ćwiczenia zakończyły się przed godziną 10.
Autostradowa obwodnica Wrocławia jest monitorowana 24 godziny na dobę. Wszystko za sprawą Centrum Zarządzania Autostradą, które zbiera informacje o wypadkach i kolizjach. Kamery na autostradowej obwodnicy Wrocławia są przydatne także w przypadkach demontażu czy kradzieży urządzeń na obwodnicy.
Jadąc autostradową obwodnicą Wrocławia, wielu kierowców myśli, że na drodze są anonimowi. Nic bardziej mylnego. Są obserwowani. Droga jest naszpikowana kamerami. Centrum kontroli działa w tym niepozornym baraku przy wyjeździe z Wrocławia na autostradę A4.
Centrum Zarządzania Autostradą jest to centrum całodobowe. Przez całą dobę dyżurni obserwują, co dzieje się na autostradzie A4 i autostradowej obwodnicy Wrocławia.
Czasami dzieje się bardzo dużo. Dzięki kamerom rejestrującym wypadki i kolizje można natychmiast wysłać pomoc. Na monitorach czasem można obejrzeć sytuacje niecodzienne. Ostatnio pewien mężczyzna spacerował po pasie awaryjnym. Niektórzy kierowcy zatrzymują się na pasie awaryjnym, by sfotografować stadion miejski. Monitoring AOW pozwala wyświetlić na tablicach nad drogą informacje o utrudnieniach czy wypadkach.
Mamy również stacje meteorologiczne, które dają nam informacje o pogodzie, o stanie nawierzchni, o tym, czy jest ślisko, o tym, czy ona jest mokra.
Wówczas możemy takie informacje i takie ostrzeżenia wyświetlać na znakach zmiennej treści. Dzięki temu kierowcy wiedzą, że mają ściągnąć nogę z gazu.
Najlepszy widok pochodzi z kamer zamontowanych na pylonach mostu Rędzińskiego. Na blisko 40-kilometrowym odcinku obwodnicy zainstalowano w sumie 20 kamer.
Zdążyć przed zmianą przepisów w tej chwili to jeden z najważniejszych argumentów, jakim kierują się kursanci chcący zdobyć prawo jazdy. Nowe zasady egzaminacyjne wejdą w życie w styczniu. Ostatni kwartał tego roku to prawdziwy wyścig o tak zwane prawko.
Zasiąść za kierownicą auta to marzenie wielu osób, jednak przyszli władcy czterech kółek nie mają łatwo. Kursy prawa jazdy przeżywają prawdziwe oblężenie. Nowe przepisy egzaminacyjne wejdą w życie już w styczniu. Wiele się zmieni, zwłaszcza w kwestii egzaminów teoretycznych,
Najprawdopodobniej będzie to 30 pytań, 20 pytań z przepisu ruchu drogowego i 12 pytań specjalistycznych z zakresu wiedzy określonej kategorii prawa jazdy. Będą to także filmy.
w trakcie oglądania których kursant będzie musiał wcielić się w rolę kierującego i odpowiedzieć na pytania dotyczące danej sytuacji na drodze. Nie wystarczy już nauczyć się testów na pamięć. Kursanci korzystają więc z ostatniej szansy.
W tej chwili mamy końcówkę sezonu wakacyjnego, to tradycyjnie gorący okres dla wszystkich szkół nauki jazdy. W tym roku wyjątkowo zbliżająca się zmiana przepisów również swoje zrobiła. Obserwujemy większą ilość kursantów zdecydowanie.
Zrobić prawko przed zmianą przepisów postanowiła też Ania. Ma już 18 godzin jazdy za sobą. Zdać egzamin zamierza jeszcze w tym roku.
Myślę, że będzie dużo trudniej jednak, że teraz nie jest najłatwiej, ale że lepiej jednak zrobić przed zmianą.
Bo po niej nawet bycie kierowcą będzie trudniejsze. Obowiązkowe staną się kursy doszkalające jazdę w pierwszych miesiącach po otrzymaniu prawa do kierowania. A to nie koniec zmian.
W okresie próbnym młodzi kierowcy do 8 miesiąca nie będą mogli przekraczać poza obszarem zabudowanym prędkości 80 km na godzinę, na autostradach 100 km na godzinę. Także do 8 miesiąca będą musieli jeździć pojazdami oznakowanymi zielonym klonowym liściem.
Wszystko to ma sprawić, że na drogach będzie bezpieczniej. Wrocławski WORD szacuje, że zanim przepisy wejdą w życie, na starych zasadach egzamin zda kilka tysięcy kursantów.
Wczoraj informowaliśmy Państwa o remoncie szkoły podstawowej na Stabłowicach i usuwaniu z jej dachu azbestu. Sytuacja nie wygląda dobrze. Niebezpieczny materiał miał zniknąć z dachu szkoły jeszcze zanim trafiły tam dzieci. Teraz stanowi dla nich poważne zagrożenie.
Szkoła podstawowa nr 22 na wrocławskich Stabłowicach. Placówka jak każda inna. Problem tkwi jednak w dachu budynku. Tam zamiast dachówki czy blachy jest niebezpieczny eternit. Tydzień temu rozpoczęto jego usuwanie. Miało zakończyć się przed pierwszym dzwonkiem, bo przebywanie dzieci w okolicy demontażu płyt eternitowych jest niebezpieczne.
Szkodliwy jest pył azbestowy, który uwalnia się przy użytkowaniu starych wyrobów azbestowych i również przy demontażu, przy naruszaniu konstrukcji azbestu.
Płyt azbestowo-cementowych. To wtedy właśnie uwalnia się pył, który jest szkodliwy, może być szkodliwy dla zdrowia.
O tym jednak nikt nie pomyślał. Dyrekcja szkoły nie chce z nami rozmawiać o remoncie. Na stronie internetowej placówki pojawił się jedynie komunikat o wymianie dachu z prośbą do rodziców, uczniów i nauczycieli o zachowanie szczególnego bezpieczeństwa. Ktoś tu jednak bezpieczeństwa nie zachował i sprawą zainteresował się Urząd Miejski. Specjaliści z Wydziału Środowiska i Rolnictwa przeprowadzili w środę kontrolę budynku. Decyzje pokontrolne poznamy w czwartek.
A teraz etyka i religia w szkołach i wybór, do którego zachęca ruch Palikota. Lekcje etyki prowadzone są w zaledwie 39 placówkach na Dolnym Śląsku.
Przez 2 dni w poniedziałek i wtorek przed szkołami we Wrocławiu, Kłodzku, Wałbrzychu, Wołowie i Jeleniej Górze działacze ruchu Palikota prowadzili akcję pod hasłem Wybieram etykę. Jak mówili, to nie polityka, tylko czysta informacja.
Informacja, jak należy wybierać etykę, w których szkołach we Wrocławiu i w okolicznych powiatach szkoły prowadzą zajęcia z etyki.
W ten sposób informowali uczniów oraz ich rodziców, z jakim skutkiem?
Wiele osób pytało się, jak zorganizować te lekcje. Często padały zarzuty, że są niedoinformowani.
Rodzice coraz częściej wypisują dzieci z lekcji religii, a wystarczy 7 chętnych uczniów, by szkoła miała obowiązek zorganizować lekcję etyki.
Już nie wystarczy wygrany mecz. Teraz piłkarski Śląsk ma grać ofensywnie i widowiskowo, tak by przyciągnąć kibiców na stadion. Wydaje się jednak, że sprzedaż biletów jest chyba przez klub źle zorganizowana.
Jeszcze rok temu ligowe mecze Śląska na nowym stadionie z Lechią Gdańsk i Wisłą Kraków oglądał komplet publiczności – 43 tysiące osób. Dziś na stadion przychodzi średnio 15 tysięcy widzów. To mało, biorąc pod uwagę, że Śląsk to aktualny mistrz Polski.
Przed piłkarzami nowe zadania. Chcemy napełnić stadion, chcemy, żeby Śląsk się liczył w walce o Mistrzostwo Polski. Chcemy, żeby zawodnicy grali nieco bardziej ofensywnie.
Ofensywny styl gry piłkarzom ma narzucić nowy trener Stanisław Lewy. Grę efektowną Śląska Czech już zapowiedział.
Já se samozřejmě pokusím
Zrobię wszystko, żeby zespół wygrywał mecze i grał widowiskowo pod publiczność.
udělat maximum, aby mužstvo opět se dostalo.
Zniechęcić kibiców do przychodzenia na stadion mogły ostatnie wysokie porażki Śląska w europejskich pucharach. Ale nie tylko. Bilety na mecze Mistrzów Polski można kupić jedynie w stadionowych kasach przy Nowej Arenie i na Oporowskiej. Wejściówki można też kupić w trybie online i na tym koniec.
Nie ma takiej ofensywy reklamowej, ofensywy, która by miała ściągnąć na stadion miejski właśnie na te przynajmniej 20 tysięcy kibiców. Osobnym kłopotem są punkty sprzedaży biletów, a w zasadzie ich brak. Jeżeli w Niemieckim Hanowerze, porównywalnym ludnościowo z Wrocławiem i takim, który też ma nowoczesny stadion, takich punktów jest 100 w całych Niemczech, no to u nas de facto mobilnego punktu nie ma ani jednego.
W Polsce lepszą sieć dystrybucji biletów mają nawet kluby pierwszoligowe.
Punkt sprzedaży biletów z odpowiednim oprogramowaniem, sam sprzęt to jest około 20 tysięcy złotych, trzeba też zapłacić za wynajem powierzchni handlowej, trzeba zapłacić ludziom, którzy mieliby je obsługiwać. Takich punktów musiało być przynajmniej 10, no co jest wydatkiem około 200-250 tysięcy złotych, a takich pieniędzy Śląsk nie ma.
Superofensywnie grający zespół Śląska bez kibiców i wpływów z biletów nie spłaci stadionu miejskiego, a tylko miesięczny koszt utrzymania Euroareny to 1 200 000 złotych.
Latami wylewają pot na ciężkich treningach, by walczyć o medale. Niestety w Polsce o ich sukcesach można czytać w internecie, bo traktowani są marginalnie. Mowa o paraolimpijczykach. Niepełnosprawni kibice będą manifestować, chcą wypromować paraolimpiadę.
Klub Kibiców Niepełnosprawnych domaga się od telewizji publicznej, aby w większym stopniu relacjonowała paraolimpiadę. Obecnie emisja w telewizji ogranicza się do kilkuminutowego skrótu wydarzeń, czym kibice są oburzeni.
W Wielkiej Brytanii transmisja z Igrzysk Paralimpijskich odbywa się na szeroką skalę. Te transmisji w BBC jest pełno. Mało tego, jest mnóstwo spotów pojawiających się w telewizji, które właśnie pokazują tą bohaterską postawę sportowców niepełnosprawnych.
Niepełnosprawni kibice szykują w tej sprawie manifestacje. W czwartek będą protestować w Zielonej Górze, w sobotę na wrocławskim rynku rozpoczną o godzinie 15.
Mam nadzieję, że wesprą nas nie tylko osoby niepełnosprawne, lecz również środowisko wrocławskiego sportu oraz osoby, którym temat jest po prostu bliski sercu. Jak będzie wyglądało, to się tak naprawdę okaże w sobotę, czyli zobaczymy, ile nas będzie. Na pewno będziemy chcieli po tym spotkaniu wspólnie zebrać podpisy, żeby wystąpić do telewizji właśnie z taką petycją.
Warto zaznaczyć, że naszym niepełnosprawnym sportowcom idzie znacznie lepiej niż pełnosprawnym olimpijczykom. Zdobyli już 17 medali, w tym 5 złotych i w klasyfikacji generalnej zajmują 11 miejsce. W Igrzyskach Paraolimpijskich uczestniczy ponad 4000 sportowców ze 164 krajów. Impreza w Londynie potrwa do 9 września.
Dolnośląski Samorząd Lekarski ma problem. Remont domu lekarza we Wrocławiu stanął, bo wykonawca prac ogłosił upadłość. Rosną za to finansowe zobowiązania izby. Do spłaty jest 10-milionowy kredyt.
Dawny pałac Selderów przy ulicy Kazimierza Wielkiego, a od lat dom lekarza. Od roku prowadzony jest tu remont. Powinno tu pracować kilkudziesięciu robotników, a prace dobiegać końca. Zgodnie z planem 21 września Igor Chęciński, prezes Dolnośląskiej Izby Lekarskiej, miał przeciąć wstęgę i wejść do nowej siedziby. W środę otwierał drzwi i wchodził na plac budowy, w dodatku bez ani jednego pracownika.
Dosłownie 2 tygodnie dzieliło nas od dzisiejszej daty, od uroczystego zakończenia budowy.
No niestety, wszechobecny kryzys dotknął także naszego generalnego wykonawcę, firmę Integer, upadłość likwidacyjna, no i mamy sytuację taką, jaką mamy. Budowa stoi.
Budowa stoi i czeka, ale problemów coraz więcej. Dolnośląski Samorząd Lekarski na wartą 13 milionów inwestycje wziął 10-milionowy kredyt. Miesięczne odsetki to 70 tysięcy złotych. Prezes Izby tłumaczy, że nie ma sobie nic do zarzucenia. Podkreśla, że upadłość firmy, która remontowała Operę Wrocławską, Zamek Kliczków czy krakowskie Sukiennice, była nie do przewidzenia.
Argumentacja, którą przekazaliśmy naszym kolegom, jakie były tego przyczyny, w której wydaje mi się udało się wykazać, że władze dokonały wszelkich możliwych działań, żeby do takiej sytuacji nie doszło. Sytuacja przerosła nasz i ten kraj w pewnym sensie. To jest, mówię, fala zmiatająca wszystko, a nazywa się kryzys.
Teraz poszukiwany jest wykonawca, który dokończy inwestycje. Prace mają się zakończyć w połowie przyszłego roku. W domu lekarza ma być sala konferencyjna na 250 osób, restauracja i sale dydaktyczne.
Do końca września policjanci na Dolnym Śląsku szkolą dzieci z zasad bezpieczeństwa na drogach i w miejscach zamieszkania. Podczas lekcji z niespodziankami i zabawą dzieci uczą się prawidłowych zachowań.
To uczniowie pierwszej klasy w szkole podstawowej nr 19 we Wrocławiu. Trwa spotkanie z policjantem na temat bezpiecznej drogi do szkoły.
Opowiadamy także, informujemy o numerach telefonów do poszczególnych służb, na przykład policji, straży pożarnej, ogólny ten telefon 112 z telefonów komórkowych. Informujemy, w jaki sposób rozmawiać, takie małe dziecko ma rozmawiać z dyspozytorem w razie jakiegoś zdarzenia. Na przykład mama straci przytomność w miejscu zamieszkania i jak temu zaradzić, gdzie zadzwonić, ewentualnie gdzie te dzieci mają szukać pomocy.
Dzieci z uwagą słuchały policjanta, odważnie i chętnie odpowiadały na pytania. Wykazywały się dużą wiedzą na temat bezpiecznych zachowań na ulicy czy w miejscu zamieszkania.
Z doświadczenia, tak jak obserwujemy, widzimy, że to przynosi bardzo duże efekty. W tym wieku dzieci zaczynają samodzielnie poruszać się po ulicach i w tym momencie dostają informacje nie tylko od rodziców, od nauczycieli, ale też od policjanta.
Takie spotkania z policjantami są istotne dla maluchów z jeszcze jednego powodu.
Jest to ważne, ponieważ nabywają takiego zaufania do munduru. Wiedzą, że policjant to nie jest tylko osoba groźna, którą ktoś straszy, ale że to jest przede wszystkim osoba, która ma pomóc, która wie, jak się zachować, jak udzielić jakiejś rady, czy jeśli coś się dzieje na przykład na ulicy, że do takiej osoby można podejść i to jest ktoś, kto pomoże.
Zajęcia z przerwami trwają około godziny i kończą się niespodzianką.
Są to kamizelki odblaskowe z napisem „Zobacz mnie”. Mamy też książeczki dla dzieci. Dzieci poprzez rysowanie będą mogły poznać zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym, utrwalić sobie tą wiedzę.
Prelekcje w szkołach podstawowych na Dolnym Śląsku będą prowadzone do końca września. Można je zorganizować zarówno w pierwszych klasach, jak i dla dzieci starszych.
Miłość, przemoc, władza to hasła, które zdominują tegoroczny sezon Teatru Polskiego we Wrocławiu. O tym, jaki będzie i co czeka widzów, poinformowano dziennikarzy we wtorek.
8 premier, w tym spektakle oparte na tekstach Szekspira, Sofoklesa, Goethego i Joyce'a. Tak zapowiada się nowy sezon w Teatrze Polskim we Wrocławiu.
Zaczynamy Tytusem Andronikusem, koprodukcją z Staatstheater w Dreźnie w reżyserii Jana Klaty. Przedstawienie, które jest dla nas bardzo ważne, bo to jest kolejna nasza koprodukcja z Niemcami.
Tematyka spektakli Teatru Polskiego we Wrocławiu będzie poruszać przede wszystkim zagadnienia miłości, przemocy i władzy. Zespół teatralny ma nadzieję, że repertuar przypadnie do gustu stałym widzom, ale i uda się pozyskać nowych.
Miniony sezon zakończyliśmy 24 nagrodami. Tam blisko 30 wyjazdów polskich i zagranicznych to jest kryterium jakby od naszej pracy. Więc Teatr Polski jest po prostu obecny właściwie wszędzie w Europie i wszędzie w Polsce.
Ten sezon to także koniec remontu sceny imienia Jerzego Grzegorzewskiego. Niewykluczone, że uda się również wyremontować widownię. Warunkiem jest znalezienie pieniędzy.
Wiem, że władze teatru zwróciły się też z prośbą do pana ministra, który wyraził pełną akceptację i też powiedział, że być może uda się wesprzeć. No i myślę, że razem do spółki spróbujemy wyremontować tą widownię.
Remont sceny głównej zakończy się na początku przyszłego roku. Koszt inwestycji to prawie 24 miliony złotych.
Był jednym z najbardziej znanych na świecie polskich reportażystów, Ryszard Kapuściński. Jego opowieść fotograficzną o krajach dawnego bloku radzieckiego można właśnie oglądać we Wrocławiu.
Powstały w latach 1989-1991. Można na nich zobaczyć m.in. sceny z puczu sierpniowego w Moskwie, ale także wiele scen i sytuacji osadzonych w krajobrazie innych krajów dawnego bloku ZSRR. Autorem tych fotografii jest Ryszard Kapuściński.
W czasie każdych wyjazdów Kapuściński fotografował. Sporadycznie pokazywał swoje zdjęcia w latach 70., ale faktycznie zainteresowanie jego fotografiami zaczęło się pod koniec życia, kiedy wydano kilka albumów.
Na wystawie prezentowanej w Muzeum Narodowym we Wrocławiu znalazło się 40 fotografii. Dopiero kilka lat temu odnaleziono je w prywatnym archiwum Ryszarda Kapuścińskiego. Po raz pierwszy zaprezentowano je w grudniu 2010 roku w Galerii Sztuki Zachęta w Warszawie.
Tej wystawy nie zdążył przygotować. Po jego śmierci w szufladzie znaleziono taki zestaw negatywów wybranych z myślą o stworzeniu tej wystawy. I to już zrobiła żona.
Wystawę zatytułowaną Zmierzch Imperium można oglądać w Muzeum Narodowym we Wrocławiu do końca września.
Za chwilę Sport Game. Rano zapraszam na 7 i 8. Życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.